Cześć drogie lwy, witam Was bardzo pięknie na Waszym wrześniowym czytaniu. Teraz Wy, rak wszedł. Ja tutaj wzięłam całkowicie nową talię, bo przed chwilą robiłam sobie raczka, ale raczek już sobie leżał, słuchajcie, od wczoraj czy od przedwczoraj tutaj u mnie gdzieś na biurku, więc, że tak powiem, nawet nie wiem, gdzie ta talia jest, <laughs> muszę ją odszukać, gdzieś ją pierdykłam, słuchajcie, zostały tylko te 6 kart. Dla Was wzięłam całkowicie inną, jest to złoty tarot, kochani, startujemy, lecimy z koksem. Drogie lwy, karty są tak ogólnie przemielone, więc tutaj myślę, że nikt nie będzie, słuchajcie, strzelał z tyłka, na pewno Sobolewska tutaj, mam nadzieję, też nie. Ale moi drodzy, zaraz sobie oczywiście przemielimy je jeszcze raz. O, dobra, jakiś wisielec wypadł, słuchajcie, może coś stanie w miejscu. Lew miesiąc wrzesień, lew miesiąc wrzesień, co też dla Was? Lew miesiąc wrzesień. Zaraz zobaczymy, kochani, co tutaj do Was może przyjść. Lew wrzesień. Dobra, słuchajcie, losuję karty. Lew miesiąc wrzesień. Co dla Was? <clears throat> Lew wrzesień. No to ten wisielec, słuchajcie, by tutaj nawet pasował, ale zaraz będziemy dociągać. Lew wrzesień. Kurczę, co, kochani, grubo jest. Jest grubo, to znaczy ja już Wam powiem po tych trzech kartach, ale wiecie co, ja sobie dociągnę i będziemy za chwilę gadać na ten temat, co ja tutaj widzę. No tak. Mhm. Łoboż. Nie, no wiecie co, no słuchajcie, może z jednej strony dobrze, że ja ten horoskop robię 7 września, bo zostały nam 3 tygodnie do końca, kochani, to jakoś dacie radę, jakoś to przekulejecie, tak? <laughs> Dobra, ktoś Wam pomoże tutaj, patrzę też na karty spodnie, co tutaj się zadziewa, bo macie trochę kiepskie czytanie. No ale drogie lwy, no co mogę Wam powiedzieć? No powiem Wam, co widzę, tak? Bo wiecie co, no ja tutaj generalnie słynę z tego, słynę to jest takie może złe słowo, ale gdzieś no, osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja nie koloryzuję spraw, ja nie naginam prawdy, ja po prostu zwyczajnie, kiedy widzę jakąś, no nie mogę pewnych słów powiedzieć, ale widzę jakieś kurde gówno w kartach, moi drodzy, no to krótko mówiąc Wam o tym mówię, tak? Ale nie mówię po to, że to się musi wydarzyć, kochani, tylko po to, żebyście wzięli byka za rogi i jakby w pewien sposób odwrócili tą sytuację. Moje drogie lwy, widzę sytuację, w której wy nie wiecie, co macie robić. Wahacie się w czymś. No względnie ktoś się waha w waszym otoczeniu, bo słuchajcie, no będziecie sobie tą sytuację odwracali. Pamiętajcie, że ja będę mówić do was, ale jeżeli to nie będzie chodziło o was, a załóżmy o waszego Zenka czy też Kaśkę, to wy sobie tą sytuację przemielcie na niego, dobra?
Żebym ja się tutaj za dużo też nie nagadała, bo potem chciałabym jak najwięcej tych znaków zrobić, kochani, a jak mi głos siądzie, to w pewnym momencie albo już, wiecie, myślenie moje, no to po prostu gówno z tego też wyjdzie. Kochani, no widzę tutaj w kartach tendencję do tego, że ktoś nie wie, co ma zrobić. I to może tak być, że to wy nie wiecie, wy się wahacie, wy stoicie w miejscu jak te widły, kochani, wiadomo w czym, i nie wiecie, w którą stronę macie podążyć. Chcielibyście nowego początku. Ja mam takie wrażenie, że stoicie w czymś starym, w bardzo starym, w czymś, co do tej pory wiedliście, moje drogie lwy. Znaczy, ja nie mówię, że to musi być bardzo stare, tak, ale mam na myśli to, że w jakiś pewien sposób moglibyście to już w jasną cholerę zostawić i pójść do przodu w nowe, całkowicie nowe, bo tu mamy kartę głupca, mamy kartę nowego początku, kochani. Mało tego, ona zaraz leży, słuchajcie, obok szansy na coś pięknego, typowo związkowego, kochani, ale wy w pewien sposób się nie poddajecie, czekacie za czymś, macie poranione serce, macie wręcz złamane serce, nie wiedzie wam się w tym życiu uczuciowym, przynajmniej we wrześniu, albo ktoś zachowuje się wobec was, no po prostu, kurde, tak, że wziąć i psami pogonić, bo kochani, no ładuje wam bezpośrednio te miecze w serducho. Co to w ogóle, kurna, ma być? Ja się pytam. Te lwy, które mają sielankowe życie, które mają piękne związki, które wszystkie się cudownie układają, to po prostu biorą i spadają z magicznej, tak? Jadą sobie, <laughs> słuchajcie, robią sobie dobrą kawę i ciacho. Ale te z was, które faktycznie, kochani, gdzieś ubolewają, kurczę, nad czymś, gdzieś cierpią bardzo mocno, gdzieś te życie uczuciowe wam się nie układa, zostają z tą kawą tutaj i słuchają mnie. Ja się pytam, co to jest? Czemu wy się w czymś nie poddajecie? To znaczy, no to, że się nie poddajecie ogólnie, że nie dajecie się załamać totalnie, że po prostu nie popadacie, słuchajcie, w taki klimat spadnięcia na samo dno studni, bardzo jestem z was tutaj zadowolona, wręcz dumna. Ale jeżeli są tacy z was, którzy się nie poddają i wierzą w jakiś cud nad Wisłą, nie wiem, cud, że załóżmy, nie wiem, Zenek nagle, słuchajcie, nie wiem, odwróci cały proces i coś się tutaj wydarzy, albo, że tak powiem, łaskawie was przyjmie do swojego życia, no to ludzie, no błagam was, no co to ma być? Słuchajcie, ja wam powiem w ten sposób. Jeśli ktoś kocha, to pokazuje to. A nie to, że wy musicie, że tak powiem, na kolanach błagać kogoś, proszę cię, zostań, proszę cię, zauważ mnie, proszę cię, wysłuchaj mnie, proszę, nie wiem, powiedz mi chociaż, że mnie lubisz. Takich akcji proszę mi tutaj nie urządzać. Dlaczego ja to mówię? Bo ja widzę w piątce monet błaganie o coś. Mam złamane serce i błagam o coś. No zobaczcie, tu stoi fizycznie, słuchajcie, no taka przysłowiowa dziewczynka z zapałkami, która prosi się, żeby ktoś od niej te zapałki kupił. Słuchajcie, na złamanym sercu to jest taka sytuacja, zauważ mnie, proszę cię, no nie wiem, bądź ze mną, pogadaj ze mną, no nie wiem, odpisz mi.
Dosyć tego. Kochani, życie na tym nie polega. Polega na tym, że jeżeli ktoś nie chce, to niech spada tam na drzewo, a ci z was, którzy chcą, to oni do was się, kochani, pojawią, bo ta szansa na ten nowy początek jest. Tylko wy w pewien sposób musicie przestać mieć tą pieprzoną opaskę na oczach, którą sobie sami zakładacie. Albo zakłada wam ktoś, bo mydli wam oczy. Przepraszam, że na was krzyczę. <laughs> Nie chcę tego robić, ale chcę, żeby to było bardzo mocno podkreślone. Bo może tak być, że wy samoczynnie to robicie, że idziecie po sobie po jakąś piękną apaszkę. Dobra, to ja może zamknę, nie wiem, wezmę sobie oczka, przewiążę, ja nie będę widziała niczego negatywnego i będę tak czekać i nie wiem, na co będę czekać. Będę czekać, że może coś się wydarzy. Będę czekać, aż ktoś podejmie jakąś decyzję. W końcu weźmie ode mnie te zapałki z mojej ręki. Nie. Nie. Weźcie, spójrzcie prawdzie w oczy. Ściągamy tą opaskę. Ściągamy. Jeżeli ktoś was zranił, no to fuck. Tak? I wszystko w temacie. Tam są drzwi, do widzenia. Wy podejmujecie tą decyzję, idziecie, zaczynacie od zera, być może co niektórzy, ale macie to zrobić. Macie pójść w nowe, drogie lwy. I wówczas, kiedy to zrobicie, kiedy wstaniecie z kolan, zobaczcie tego rycerza, no kurna, wam pokażę bliżej nawet, ja pierdzielę. Widzicie, o co chodzi? On sobie klęczy, on już nie ma siły na coś. No to wy macie po prostu powiedzieć, pierdzielę to wszystko, wstaję z kolan, nie wiem, łyknijcie sobie dobrą kawę, zjedzcie jakieś ciacho, albo nie wiem, wypijcie sobie coś wyskokowego, kochani, powiedzmy na śmiech. I idźcie, i ta szansa na ten nowy początek sama się otworzy, kochani. Sama. Nie prosimy i nie błagamy o coś. Co niektórzy, kochani, z was alternatywnie w pewien sposób nie wiedzą, co mają robić, czekają na cud, o czym wcześniej mówiłam, nie poddają się, licząc na szansę, a może Zenek zmieni zdanie albo Kasia. Ale macie złamane serce, poczucie braku, że nic we wrześniu się nie zmienia w tym zakresie. No i co? A karta mówi, idź po poradę, bo ja tutaj patrzę też na spód tego czytania. Słuchajcie, może zgłoście się do kogoś. Nie wiem do kogo, jeżeli macie jakąś przyjaciółkę, nie wiem, przyjaciela, kogoś tam, kogoś, ktoś was wesprze, ktoś da wam jakąś pomocną dłoń, ktoś weźmie w pewien sposób, słuchajcie, napełni was optymizmem, którego nie macie. A tutaj alternatywnie dalej, co tam jeszcze idzie? Idzie cesarzowa, czyli rozwój, spełnienie jakichś marzeń, kochani, dobrobyt. To wszystko, no dobra, już nie będziemy patrzeć, bo tam nie chcę wam tego schrzanić, nie daj Bóg. Ale ma szansę się to pięknie rozwinąć. Tylko wy musicie przestać zakładać sobie opaskę na oczy. Albo pozwalać komuś to robić. Albo pozwalać komuś, żeby was ciągle dołował.
No wkurzyłam się. Wiecie co, no będę musiała chwycić 3 oddechy, zanim chyba zacznę robić pannę, bo lwy, jak ja takie coś widzę, to po prostu krew mnie zalewa, no. Co to jest? Drogie lwy, wy macie mi po prostu wziąć i napisać komentarz. Mnie nie interesuje mnie to w tym momencie, czy to będzie, co wy tam napiszecie. Możecie nawet zbluzgać mnie na zasadzie, co ty Magda tutaj na mnie mordę drzesz. Dobra, no to napiszcie sobie to. Grunt, żeby te emocje z was wyszły. Jeżeli są takie lwy, które mają taką sytuację, macie w pewien sposób to napisać, żeby te emocje z was zeszły. Ja to jakoś przyjmę na klatę. A potem będziemy się wszyscy z tego śmiać. Macie korzystać z tego, co życie wam tutaj daje. Zobaczcie, macie nowy początek, szansę na piękną miłość. Ale nie! Po co? Jak tutaj wy pozwalacie się ranić i wy nie możecie podjąć jakiejś decyzji. Albo czekacie za czyjąś decyzją, która nie nadchodzi, o nowym początku. Stary, weź ściągnij tę opaskę z oczu, będzie fajnie, patrz, mamy szansę, to, to, to. A ten ktoś mówi, nie, ni chuja, nie zrobię tego. Drogie lwy, koniec z tym, po prostu koniec z tym. Ja czekam za komentarzami i za pięknymi uśmiechami od was. Buziaki.